Siema, siema, z tej strony Młody Rowerzysta. Dzisiaj nagrywamy film Stumble Guysa. Ja już wróciłem z długiej przerwy od YouTube, jakiś to był rok. No nie wiem, ale w każdym razie nie mam co mówić. Nie mam nic do powiedzenia takiego. Losujemy i zobaczymy, czy gra. No, jakby był Epic, by było spoko. Jestem początkujący, mam słabe skiny. Wiem, że Stumble Guys już nikt nie gra w Stumble Guysa, ale ja nie wiem w sumie czego nagrywać <laughs> tak naprawdę. Aż tak, więc trochę sobie dzisiaj pogramy. To jeszcze zobaczę, czy czegoś nie ma z Afryka. Często w Stumble Guysie jest coś, nie? Ale dzisiaj mam nadzieję, że zdobędę chociaż jedną koronkę. Już jedną mam, ale to koronki nie są najważniejsze, to jeden, a dwa... Nie wiem, po prostu coś tam chciałem powiedzieć, ale... A i w ogóle będę nagrywał, jak robię rower. Już trochę zrobiłem roweru, ale jak będę jakieś kabelki przecinał w rowerze, to jak będziecie ból za to czuli, to znaczy nie ból, tylko no będę czasami takie kabelki od hamulców ciął, jeżeli nie będą mi potrzebne i jak będą przeszkadzać. Nieraz może się będę wkurzał, ale to nie wiem, gdzie jakieś... Na pewno nie będzie przekleństw, bo kiedyś nagrywam piosenki z przekleństwami, ale to... W ogóle cringe'owe były te piosenki, w ogóle kiedyś moje filmiki były cringe'owe. Pewnie teraz też są, ale no cóż. No w ogóle nie zwracajcie uwagi na mój nick, ale nieważne. Będziemy też oczywiście coś innego nagrywać. Nie tylko gry to po pierwsze, a po drugie jeszcze będziemy inne gry nagrywać dzisiaj. Tylko jeden odcinek wleci. A jutro może wleci odcinek, ale to już nie wiem, jak będę miał czas, to zrobię.
Dobra, dawaj, bo jakoś niezręcznie cisza jest. Dawaj tę gierę. Jezu. O Boże. Jezu, jak dawno w to nie grałem. Jezu, co to za mapa, jak coś. Aha, dobra, już pamiętam. Jeszcze Pivot Pass był. Ale w Pivot Pass prędzej bym grałem niż w Cannon Climb. A to jest na półfinał! O nie! No nie, kula! Ej, nie, co tu się odwala? Ła, no. Nie przejdę przez jakieś błoty. No w ogóle trika zrobiłem, ale nie fascynują mnie ani postacie, ani triki. Na razie, bo potem będę miał pewnie fazę na tego Stumble Guysa. Ale nie wiem. A w ogóle nagrywam po to, że... Po co ja to powiedziałem? Nagrywam po to, że... Dobra, nawet nie, po prostu mi się jakoś tak powiedziało. Zaraz. Nie, no nie gadaj. Rush Hour. Nie wiem co. A, pamiętam ją! Ja zawsze tu przegrywałem. Ale ona jest taka trudna aż. Nie, co jest? Jezu, jaki amator. To nawet amator nie jest. Muszę się trochę podszkolić, ale... No cóż, ej, no misję. Co? No co? Co? Za co? Za co przegrałem? Czekaj. Nie, nie mogę sobie. No, co oni odwalają z tym Stumble Passem? Wczoraj był jeszcze inny. Ale spoko. Sobie że... Nie, ja tego Micha chcę. Co to za... Ej, to nawet nie... Niestety nie będę miał. Kurde, weź, zostaw mnie. Sorry, że tak cicho, ale jest głośniej mi się nie chce gadać. Kiedyś przez to, że tak głośno nawalałem, kurde, co mi się... Gardło mnie bolało cholernie. Ale no... A nawet jakby w moich filmach nie było dźwięku, no to co?
Ale będę się starał, żeby były. Żeby był. O, no, tak, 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 tak. Błagam, no nie. No kurde, co jest? Jakie lagi? Aha. No, jakie lagi? No ale przecież ja pod tym przed ten. No. Nie wytrzymię. Ja, Stachu, nie wytrzymię. No co jest? No co się odwala? Jezu, co ja odwalam, kurde. Tu może będzie szybciej, ale wątpię. Kurde, chłopcy dzisiaj, kurde, nie śniadanie nie zeżarł tego banana, czy tam jakiś Pedurix, oj. <laughs> Dobra, nie śmieję się z tej nazwy, bo sam się nazywam I'm Batman, dobra. Ten pierwszy mój film to jest mega cringe'owy, ale staram się nie być takim cringe. Już no co popracować trochę. Ja pierdolę. Dobra, teraz już powaga. Nie, nie być cringe, no, nadal jestem. Dobra, ci. Kurde! Miodek. Freddy Fazbear. Jezu, co ja odwalam? No dobra, to jest Bombardment. To paczki wybuchają?
Czemu tu rekiny jakieś latają? Tak, te beczki mówię. Czemu tu rekiny latają? No, co tu się odwala z tymi rekinami? No nie! Co się odwala z tymi rekinami? Dajcie mi spokój. Czemu oni rzucają tymi rekinami? Jezu. Aha, te rekiny wybuchają. Okej. Dobra, to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. No krótki, po prostu taki, jeżeli się przywitać, tak to w ogóle by nie było, ale tylko odbiorę przy was. Pewnie jakiś kupsko znowu trafię, ale bardzo chcę Cristiano Waldo. Nietypowy, błagam, błagam. Kurwa. Chociaż i tak to na razie najlepszy skin. Dobra, jeszcze tą misję przy was odbiorę i to by było na tyle. Już to gwiazdek. O! Chwila. Czekajcie. Dobra, to było na tyle. Siema, cześć.